Dzień dobry, witajcie w kolejnym już dniu naszego pobytu w Norwegii. Właśnie wszyscy siadamy do śniadania. Słuchajcie, wczorajszy wieczór bardzo fajny. Tutaj Mariola nas naprawdę z rodziną bardzo fajnie ugościła. Coś wspaniałego. Powiem wam, że nocka tutaj to chyba była najlepsza moja nocka, jaką spędziłem w tym roku. Łóżko i pościel, którą tutaj dostaliśmy, no coś niesamowitego. Naprawdę spałem jak dziecko. Ale z tego co wiem, to Norwedzy ogólnie wszyscy mają tutaj takie bardzo podobne łóżka i takie pościele. Dom, klimat rewelacyjny. No a my co? Idziemy siadać do śniadania, zjemy śniadanie i dzisiaj na jakąś wycieczkę chyba pojedziemy. Także na razie jeszcze dwa, dwa, trzy dni takiego lightu, odpoczynku, a później, a później będę szykował oferty dla Was. Mam tutaj już e, kilka hoteli upatrzonych, kilka apartamentów, więc podjadę, zobaczę e, co, gdzie, jak i kiedy. E, I na pewno to wszystko zobaczycie u nas na Facebooku, na stronie Travel Ambar. A my teraz na razie idziemy jeść.
Jajeczka, normalnie.
No fajne, nie? A pyszne!
A pyszne, pyszne.
Smacznego dla wszystkich.
Dzięki.
Zobaczcie, normalnie wypas tralala.
No zajebiście, ładna pogoda, mamy cztery stopnie, słoneczko trochę śniegu napadało.
Bo nagrywa, nie?
To nagrywa.
Jedziemy teraz na wodospad za chwilę.
Kto?
Jak pojeżdżę za, po drodze
Kto, Aniu?
Yy, nagrywa moje kochanie.
zajechać tam, gdzie jeździłem na te, wiesz, na ryby. Zobaczyć.
Zobaczcie, jajka, serek, rybka standardowo.
Wrzucić zaraz wędkę z pikierami, zobaczyć, czy biorą.
No rybka jest przepyszna, łosoś.
A u nas impreza, dużo ludzi jest, wesoło.
Rybka po grecku.
Wczoraj żeśmy do drugiej w nocy balowali, teraz stali jeden dzień i w Haugesundzie, o, w Haugesundzie już mi pokazali, gdzie jest ten
Kiełbasa, która mi ogólnie smakowała do momentu, aż mi nie powiedzieli, z czego ona jest.
Daj.
taki handlarz, co ma dużo łódek, widziałem je, jak rzucają wczoraj, ale
A tutaj Karolina robi sobie kanapkę i od razu mi przygotuje. Tak? Przygotujesz dla mnie kanapkę?
Nie, za to ranną pobudkę to nie, nie, nie.
zajadę albo jutro, czy pojutrze jadę tam zobaczyć.
No jaką ranną pobudkę? Tu nie było żadnej rannej pobudki.
Jak, jaki przewozi.
Ja się budzę, patrzę, telefon tylko widzę w pokoju.
Kiełbasa jest z łosia.
Ręka wystawiona za drzwi.
Kiełbasa z czego jest?
Z łosia.
Z łosia kiełbasa, widzicie? Dlatego ja ją bardzo szybko przestałem jeść.
Łosia?
Ale nie, ogólnie powiem wam, że ogólnie powiem wam, że bardzo dobra kiełbasa.
Smakowała mu, ale przestał jeść, jak się dowiedział, z czego jest.
Także my życzymy wszystkim smacznego, zabieramy się za jedzenie i do zobaczenia niebawem. Także my się pozbieraliśmy, wyjeżdżamy teraz na krótką wycieczkę do miejscowości Ulen, na, chyba dobrze to wymawiam, na jaskinię Trolla i na fiord. Jedziemy zobaczyć, jak to tutaj okolica najbliższa wygląda. Od Marioli dostaliśmy do dyspozycji samochód jeden, od jej syna dostaliśmy do dyspozycji drugi samochód, więc na dwa samochody osiem osób podjedziemy e, zwiedzać tą okolicę. No zobaczymy. Powiem wam, że tutaj e, bardzo fajnie, bardzo fajny rejon, e, widoki przepiękne. Natomiast trzeba korzystać z pogody, bo na popołudnie zapowiadają opady śniegu, a jak to faktycznie będzie, no to zobaczymy. Ogólnie namawiają mnie, żeby wejść tam, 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 o tam wysoko na tą górę. Z tym, że oni chyba nie wiedzą, że ja przyjechałem tutaj odpoczywać. No ale, ale też przyjechałem pozwiedzać. Na razie kierunek jaskinia Trolla.
Poblokował cię wszędzie oprócz jednego Nie. Nie, bo no, tak, bo tak no, bardzo wygląda. No. To było pięć minut bo to napisałam, że również ode mnie i od mamy.
Droga, która nas tutaj doprowadziła, jest to droga zamknięta. Bardzo fajnie, że Karolina tutaj troszeczkę te okolice zna. Przyjechaliśmy ogólnie nad fiord. Wcześniej widzieliście na filmie platformę, którą właśnie tym fiordem wyprowadzają tam daleko na głębokie morze. Bardzo fajna okolica. Domy naprawdę robią tutaj wrażenie. Jest zimno, na dworze mamy jakieś dwa do trzech stopni, ale mm, mogę wam powiedzieć, że Norwegia ma swój klimat. Natomiast jadąc tutaj przez ten kawałeczek, bardzo, ale to bardzo przypomina mi tutaj mój rejon w Austrii i okolice Szwajcarii. Wiadomo, że Szwajcarii i Austrii nie będziemy porównywali do Norwegii, natomiast te góry, ta woda robi bardzo fajny klimat. No wiadomo, no, u nas w Austrii, w Szwajcarii mamy jezioro, nie mamy fiordów. A z tego, co mi tutaj powiedzieli, ten fiord właśnie bardzo często można zaobserwować tutaj nad tymi górami zorze i przede wszystkim tutaj wpływają potężne, ale to potężne ryby do tego fiordu centralnie z morza. No, orki, coś wspaniałego. Idziemy zwiedzić. Jednych miłośników, fanatyków wędkowania zostawiamy tutaj z wędkami. Natomiast ja zabieram was tutaj już na górę do jaskini Trolla. Ale widok naprawdę niesamowity.
Nie ma co czarować, jest tutaj potwornie zimno. Ja niedawno przebywałem w Hiszpanii, a oni mnie wyciągnęli do Norwegii. No słuchajcie, dwadzieścia siedem stopni zamienić na dwa. Trzeba mieć odwagę.
Trolla, ale nie wejdziesz.
Zobaczcie, Ania, która uwielbia słoneczko w Hiszpanii przy dwudziestu pięciu stopniach, teraz w kapturku, w czapeczce.
Zimno, ale uwielbiam te klimaty.
Ale strasznie tu jest zimno, no. Naprawdę jest tu strasznie zimno. Tutaj jest jaskinia Trolla, ale mówią, że nie wejdziemy do środka. No jest zalana cała wodą.
Tam jest błoto. No, tak przez zwierzęta. Zobacz, jest daleko się idzie, ale jest woda.
A, to nie wejdziemy.
Nie wejdziemy.
Oj, szkoda.
Tam bokiem by przeszedł może, ale nie chcę tam, wiesz.
No, może tam dziki grasują.
A ta kostki.
Ale woda przerażająca. Ogólnie tutaj powiedzieli, że najlepszy kolor ta woda ma maj, czerwiec, kiedy, wtedy kiedy ona kwitnie, ona jest taka błękitna. A natomiast okres jesienny, no sami zobaczcie, ciemno, czarno, ale ogólnie fiordy są bardzo, ale to bardzo głębokie. Jakby komuś brakowało wypoczynku w tym zimnym klimacie, jak najbardziej sobie może tutaj odpocząć, ale zobaczcie to krzesełko. Naprawdę. Krzesło trolla. Ja wam pokażę, jak dwie zołzy robią sobie fotki. Słuchajcie, na co dzień bardzo, ale to bardzo agresywne żmije, kobiety, ale jak się ust-, jadowite, tak, ale jak się ustawiają do zdjęć, słuchajcie, lepszych dzióbków na Insta nie znajdziecie.
One są, one są jadowite, jak o, w pobliżu kręci się pytąg.
Ale trzeba mieć pazurki. O, dosłownie.
Jak pytąga nie ma, to my grzeczne.
E, ja, ja powiem ci, słuchaj, w Hiszpanii, jak teraz byliśmy, wiesz, na Costa Dorada, to tą żmiję nawet nie bał się komar ugryźć. Naprawdę.
On się poddał od razu, jak ją zobaczył.
To się bał, czy się nie bał? Bo powiedzieli, że się nie.
Dobra, słuchajcie, tutaj macie okaz, który nie potrafi przeżyć jednego dnia bez chociaż jednego papierosa. On nas tutaj, wiecie, mówi na nas różne rzeczy, ale pamiętajcie, to, to jest czysta demoralizacja, tak, tak.
Kto, kto chciał ode mnie w tej chwili ognia?
A właśnie, że ja. I co? I trudno. I patrzcie, widzicie? Daje mi, daje mi, dziękuję, dziękuję.
A tak chociaż
Ja się nie przyczyniam do jej palenia, naprawdę. To jest jej tylko wybór. Zobaczcie, zobaczcie, widzicie? Patrzcie. Ja zawsze powtarzam, że palenie to jest największe zło. Największe zło.
Ale zobacz. Ale patrz, tak, ale zobacz tu, coś ci pokażę. Tak, a tu ma jakby odnóża jakby od kraba, zobacz.
No.
Takie coś dziwnego jest, no. Jezu, co za creepy, bo nie wytrzymam zaraz, nie?
A wiesz, jak jest gorąco?
No nie.
Chodź ta jedziemy, bo tutaj lipa jest.
Ale widoki naprawdę rewelacyjne. Rewelacyjne widoki. A ty gdzie, gdzie chcesz już jechać?
Do Ulen! Ulen!
Do Ulen?
Ulen!
No to jedziemy do Ulen.
A miał być...
Udało nam się trafić na fajny statek, który tutaj wpływa właśnie do portu w Ulen z pełnego morza. Chodźcie, wam pokażę. Bardzo fajny widok w tym fiordzie. Zobaczyć takie coś.
A Paweł jest dobieg teraz?
Widzicie, jakie piękne kobiety można nawet w Norwegii spotkać?
Nie znowu.
Po fiordach.
Który jest tylko z alkoholem otwarty w konkretne dni.
Po fiordach zabrali nas do sklepu, też w miejscowości Ulen. Bardzo fajnie to się wymawia. Ale ja wam powiem, że jak tak się słucha Norwegów, ja nie wiem, jak to w ogóle można w takim języku rozmawiać. No mówią, że bardzo prosty język do nauczenia się. No może tak faktycznie jest. Idziemy do sklepu. Ogólnie mówią, że w Norwegii jest dosyć drogo. Bardzo dużo produktów tutaj sprowadzają z Polski. Jeśli ktoś ma możliwość przyjechania samochodem do Norwegii, to pakują jak najwięcej towaru, ile się tylko da, ponieważ Norwegia ogólnie pochodzi za bardzo drogi kraj, jeśli chodzi o utrzymanie się tutaj. Wszystkie ceny, które tutaj widzicie, musicie sobie to podzielić przez dwa, średnio biorąc kurs waluty. No, tutaj macie przykładową cenę, na przykład jajek pięćdziesiąt sześć czterdzieści, róbmy to na pół, czyli jakieś dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć złotych wychodzi za dwanaście sztuk jajeczek. Majonez Hellmann's, tak krótko wam pokazuję, czterdzieści cztery, dzieląc na pół dwadzieścia dwa złote. No te ceny są na pewno troszeczkę wyższe aniżeli u nas, ale zobaczcie, że ten sklep jest bardzo fajnie wyposażony.
Bardzo drogie też tutaj jest mięso. Zobaczcie na przykład mielony. Kilogram kosztuje dwieście trzynaście przecinek pięćdziesiąt, natomiast tutaj mamy ile? czterysta gram za czterdzieści złotych. Szynka dwieście dziewiętnaście. Podzielić na pół, no kosmos. Fakt faktem, że oni mają troszeczkę inne te tutaj zarobki, natomiast no jedzenie jest bardzo drogie.
I sobie będę grzańca robić.
Zobaczcie, Ania wchodząc do sklepu w Norwegii, zobaczcie, z czym wychodzi. Co, co ty wziąłeś?
Yy, grzańca, winko. Będę robiła z pomarańczką, będę robiła z y, laską wanilii. Czy to z czym to się... Nie, z goździkami, sorry. Z go... Widzisz, goździk.
Słuchajcie, ona nie może wziąć nabiału, kefiru, e, jakichś jogurcików.
Nie, nie, to jest winko, ale jest przepyszne, je na gorąco się robi.
No. Ale ogólnie taki grzaniec kosztuje piętnaście złotych gdzieś na polskie.
Na polskie. Bo korona trzydzieści pięć groszy. Jezu.
Dorsza masz? Filet z dorsza? Ile taki filecik kosztuje?
Yy...
pięćdziesiąt, dwieście złotych.
dwieście dziewiętnaście koron.
dwieście dziewiętnaście koron, podzielić
To około stu
Około
na pół, około sto
złotych.
sto dziesięć, no.
złotych, sto dziesięć złotych.
Ja zapłacę tu telefonem.
Ogólnie w sklepie, bardzo duży sklep, ale mam wrażenie, że jesteśmy tutaj tylko my. No może tam widziałem jedno małżeństwo i tam drugą parę. Nie wiem, czy to jest taka godzina, że ich tutaj nie ma, bo market jest naprawdę duży, a nazywa się Kiwi w miejscowości Ulen. Co kupiłeś dobrego? A to są te kiełbaski, co jedliśmy u Marioli. No. A ogólnie porobili zakupy. No, drogi sklep. Laura wzięła sobie Oreo, takie ciasteczka z jakimś batonikiem. Laura, chodź na chwilę. Ja zaraz wam pokażę, co. Zobaczcie. Takie Oreo
Takie płatki i mam Liona.
i Liona. Tak.
Ale drogie to wyszło.
I wyszło to pięćdziesiąt złotych na polskie. No, przelicznik jest naprawdę kosmos. Drogo. Nie. Patrz. Zobaczcie, widzicie?
Mariusz, otwórz, bo będę zmuszona otworzyć to wino.
A ja też.
A co, on mnie wykończy.
Kluczyki mam tu.
W takim razie ja prowadzę. O, daj, daj.
Telefon! Telefon!
Kogo?
Stłuczony?
Jest przepyszne.
Poczekajcie chwilę.
Zobaczcie, przecież oni nawet do domu nie są w stanie wytrzymać.
Halo? Ej, ale słodziutkie.
Ale jest prze... Mariusz, posmakuj, przepyszne.
Ale ja przecież słyszałem przed chwilą, że to będą na ciepło, z
A oni chcą... No to jedź na Sunday.
Ale ja właśnie chciałam sprawdzić, czy jest już
goździkami.
No pa, ja nie słyszę nic.
przyprawiane, wiesz?
Dobra, jedź, Mario.
A jest, jest przepyszne, naprawdę.
A...
Ale smakuje jak kola.
Robimy na gorąco dzisiaj, wszyscy pijemy sobie grzańca.
Tak.
Nie? Po lampeczce wypijemy sobie.
No.
Ja nie.
Albo nawet do herbaty można dolać.
Jak ty grzańca nie wypijesz?
Mariusz, do herbaty trochę.
Wypijesz. Ale w herbacie nie wyczujesz tak.
Ania koleżanki spotkała, zobaczcie.
Są zarąbiste.
Sklep z pamiątkami tutaj, który się w Ulen znajduje. Jest to chyba tylko jeden taki sklepik, co znajdziecie. Ale trole fajne, no. Bardzo fajne trole.
Obróć jeszcze.
Takie ładne bombki. Bardzo fajne bombeczki.
Fajne, nie?
Czapki z trolem, no. Ładne jakie bluzy fajne.
One są ładne. Fajne mi się podoba.
No taki sklep z pamiątkami. Bardzo fajny sklepik. Malutki, ale fajny.
Masz, ile tam
Ale fajna ta czapka.
Na pamiątkę to to może wziąć, to? To... Ale no, chcę zobaczyć łodzie. Masz, co?
Ja idę do...
A może tam wiarę, tam, tylko do tyłu. Albo chodź zobaczcie, bo już bierzemy.
Ej, Rafał.
Zobacz to łodzie.
Rafał, poczekaj, bo może pięć będzie trzeba, to ja nie będę się denerwować. Chcesz tą czapkę też?
To weź.
Bo te kosztują sto dziewięć, a ta kosztuje sto sześćdziesiąt dziewięć.
A ta jest fajna.
My zaraz jedziemy wszyscy razem. Nie.
Ania skarpety wybiera.
No, fajne. Takie same. Patrz, te też są fajne jeszcze. Te?
Bardzo fajny sklep z pamiątkami, malutki, ale, ale fajny. Tylko że no, oczywiście znowu ceny. Ceny takie naprawdę. Ale Ania zabrała sobie skarpety, będzie chodziła teraz w cieplutkich skarpetach. Może nie będzie narzekała, że stópki jej zmarzną. Rafała wymiotło. Rafała wymiotło, zabrał samochód i pojechał na łodzie. Nie wiem po co, ogólnie chce kupić jakąś łódź. Gdzieś się przymierza na zakup właśnie łodzi z Norwegii. No tutaj ten sprzęt jest w dużo lepszym stanie i tańszy na pewno jak u nas w Polsce. O, tam, tam właśnie widzicie Rafała z tyłu. Ogólnie Rafał teraz kupił właśnie niedawno łódź. Nie wiem, czy będziecie widzieli na filmie dokładnie. Taką drugą tutaj od lewej strony co stoi. E, polecam wam wycieczki na foki e, z Rafałem. Ogólnie ma bardzo fajne domki e, na Wyspie Sobieszewskiej i bardzo fajne wycieczki. Także jeśli będziecie chcieli skorzystać, piszcie do nas śmiało. A my dalej nad fiordem, tylko że już z drugiej strony. Norwegia. Europris. Ja zamiast zwiedzać piękne widoki, to słuchajcie, ja z nimi to tylko po sklepach tutaj biegam, naprawdę. Ja się chyba od tej grupy muszę odłączyć. No.
Patrz, już. Mhm. Norweskie skrzaty. pięćdziesiąt złotych, ale przepiękne, świąteczne. Albo tak, piękne.
Patrz, tak bym chciała, żeby wyglądał mój stół świąteczny.
Ale ty widziałaś? Patrz, nie w salonie jest krzesło.
Mhm.
Pani Agnieszko, że ja tak zapytam, w Norwegii jest coś ciekawszego poza sklepami?
Tak, fajne na przykład skarpetki.
W sklepie.
Popytam dalej.
Zajebiste to.
Pani Karolino, Pani Karolino, czy w Norwegii możemy zobaczyć coś ciekawszego poza sklepami?
Może Marioli wezmę taki jeden na prezent. <laughs> A, i tak, oczywiście, tylko że yy, na tą chwilę Rafał rządzi, Głodowski, bo sra się na ryby, że tak powiem brzydko, a na nie wcale pewnie nie pojedzie przez cały tydzień.
Ja proponuję, ale to ja proponuję Rafała zostawić z inną grupą i chodźmy, pojedźmy coś pozwiedzać, no bo ja na razie jestem od godziny czasu tutaj i ja zwiedzam tylko sklepy, naprawdę. Słuchajcie, znalazłem tego odpowiedzialnego pana za to wszystko. Panie Rafale, e, krótkie podstawowe pytanie. Czy my w Norwegii zobaczymy coś e, poza sklepami, bo na razie od godziny czasu w sklepach biegamy.
Ech, Panie Mariuszu, no niestety musimy zakupić na dorszyka dobre odpowiednie pikiery, dobrą żyłeczkę, bo nasz kuzyn nic dobrego nie miał, wszystko porwane i dlatego zajeżdżamy do tych sklepów.
A kiedy, a kiedy my na ryby jedziemy?
No jak nie dzisiaj, to pojedziemy jutro, ale jeszcze dzisiaj chcą kawałek dalej jechać, pojedziemy rzucić dwa razy, zobaczyć co tam jest.
Ja muszę kalesony ubrać, bo słuchajcie, takie siedzenie na rybach pół godziny to jest jakiś w ogóle kosmos, nie? No, jest tak strasznie zimno. W końcu jesteśmy. Przyjechaliśmy do bardzo fajnej miejscowości, również która znajduje się nad samym fiordem, do miejscowości Sandøy. Domki, klimat tutaj, który za mną widzicie, niesamowity. To jest właśnie ten fiord, o którym wam mówiłem, że tutaj bardzo często wpływają orki. Natomiast tam, tam z tyłu bardzo dawno mieszkała kiedyś Mariola. Mówi, że miejscówka niezapomniana, ponieważ widok z salonu i sypialni właśnie miała tutaj na ten fiord. Bardzo ładne miejsce, naprawdę. Sami zobaczcie.
Ale dno widać, zobacz jaka woda. Jaka czysta woda. Ja pierdolę. Ale jest strasznie głęboko, ale woda jest czysta. Ale głębizna.
Nie, ale czyściutka woda, co Mariusz? Przezroczysta dno widać, zobacz.
A Rafał już wędki uszykował, zakupił w sklepie sprzęt. Agnieszka szczęśliwa, że trzyma wędkę. No słuchajcie, no jedni przyjeżdżają nad fiordy na ryby, jedni przyjeżdżają nad fiordy, żeby posiedzieć, e, podelektować oczy, a inni przyjeżdżają nad fiordy, żeby zmarznąć. Woda tutaj w tym fiordzie jest naprawdę bardzo czysta. A do samego dna mamy tutaj około siedmiu metrów. Powiem wam, że całe dno tutaj widać. Rewelacja.
A tutaj panowie, którzy czerpią przyjemność z wędkowania. Tak jak zimno jest, tak fajnie się stoi?
Fajnie, no.
A złapiesz coś?
Raczej nie.
Tak, tutaj szpec. Pan Rafał. Mistrz wędki.
Chyba jakie wędki mi dał. Żyłka trochę inna.
Złapiesz coś?
Nie wiem.
Ja bym proponował, żebyś tutaj dobry kupon na totolotka złapał. Zamiast y, dorsza.
Taka żyłka nowoczesna, zobacz, widziałeś taką żyłkę? Kalawaru trzyma na mnie.
Ja teraz na fokę poluję. Nie mam kluczyka. Ja teraz jestem zajęty łowieniem ryb.
Mariusz, jak ty świetnie kręcisz. A po co ją wyjął? Przecież ona miała tam czekać, nie? Na rybki. No, miałeś, Mariusz, czekać na rybkę. Ale woda jest idealnie czysta.
Słuchajcie, tu nie tylko flądry biorą, ale foki też.
Jen.
Ja wam powiem, że to fajne takie hobby, ale żeby było ciepło, bo przy tej temperaturze to nie wiem, czy to takie fajne, żeby tutaj stać. Ja podziwiam tych wędkarzy, którzy siedzą całymi dniami od rana do wieczora i takie sobie rybki łowią. Może jest to fajne dla nich, także.
No Mariola tam mieszka właśnie. Tam, widać ten dom.
Ale nad fiordem pierwszy raz łowię ryby.
No kościół masz na prawo i na lewo dom.
Tak.
Tak?
Przeprowadzamy instruktaż.
Nie.
Ani, nie, musisz to zamknąć. Zwiń ją teraz. Jeszcze, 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 jeszcze do góry, jeszcze pomału teraz, pomału, pomału.
No i co teraz? No?
Teraz stop.
No?
Jeszcze troszeczkę, ciut, stop, stop.
I co teraz?
Teraz musisz złapać tutaj palcem. Tą linkę sobie podciągnąć.
A tu!
Czekaj, czekaj, czekaj. Najpierw musisz to otworzyć. Puść, puść.
Ale jak otworzę, to mi zleci.
To niech ci spadnie z powrotem. Niech ci spadnie. Teraz złap ją tutaj sobie palcem.
Mhm.
To musimy otworzyć do końca. No i zarzucasz.
I teraz?
Tak.
Zarzucam?
Zobaczcie. Zobaczcie, jak jej to poszło. piętnaście metrów od brzegu. Albo może dziesięć. Teraz musisz zamknąć. No i zwijamy.
On mi gada źle.
Ja tu nawet nie widzę, żeby jakaś płynęła rybka.
Nie ma nic.
Ale co porzuca, to porzuca.
No tak.
Ja bym ci powiedział, że ty mało co w tą mewę nie trafiłaś.
Co?
Makrela może być zaraz, jo?
Jedną makrelę przez całą za cztery godziny.
O. No może makrelka by się złapała, tylko na makrelę trzeba mieć inny piker.
Słyszycie, yy, Rafał był tutaj u jednego pana, rozmawiał z nim i przez cały dzień, przez cztery godziny złowił tylko jedną makrelę. Ja wam powiem, zwijamy ten sprzęt, jedziemy, bo to nie ma sensu. No. To, to nie dla mnie. Dobra, rozgwiazdo, bierz tą wędkę, zwijaj i jedziemy.
Rafał poszedł do sklepu.
A co mam z tym zrobić teraz?
No musisz to zwinąć i spakować do samochodu.
Wojtek, chodź, ratunku.
Jest tak zimno. Ja naprawdę podziwiam ty, te osoby, które przyjeżdżają na ryby i tutaj potrafią w takiej zimnicy spędzić połowę dnia.
Cztery godziny, nie?
Naprawdę.
Mariusz, machaj telefon.
Szacun dla was.